Sprawdzenie oświetlenia pojazdu Suzuki Swift. Kontrola świateł pozycyjnych postojowych. Światła pozycyjne postojowe włączamy poprzez przekręcenie jednokrotne włącznika z lewej strony kierownicy. Następnie przechodzimy do przodu samochodu i sprawdzamy lewe przednie światło pozycyjne postojowe, prawe przednie światło pozycyjne. Następnie przechodzimy do tyłu samochodu i sprawdzamy lewe tylne światło pozycyjne, prawe tylne światło pozycyjne. Cztery punkty świetlne, dwa z przodu, dwa z tyłu. Następnie wyłączamy poprzez ustawienie włącznika na pozycję OFF. Światła mijania. Przekręcamy włącznik dwukrotnie w kierunku przodu samochodu. Następnie przechodzimy do przodu samochodu i sprawdzamy lewe przednie światło mijania i prawe przednie światło mijania. Dwa punkty świetlne z przodu samochodu. Następnie przekręcamy włącznik na pozycję OFF. Światła drogowe. Włącznik dwukrotnie przekręcamy na pozycję świateł mijania. Następnie całość odpychamy w kierunku przodu samochodu. Widzimy zapaloną kontrolkę granatową świateł drogowych. Następnie przechodzimy do przodu samochodu i sprawdzamy lewe przednie światło drogowe i prawe przednie światło drogowe. Dwa punkty świetlne z przodu samochodu. Następnie przekręcamy na pozycję OFF włącznik i całość do siebie. Wyłączamy światła drogowe.
Kontrola światła stop hamowania. Światła stop hamowania włączają się poprzez naciśnięcie pedału hamulca, a następnie prosimy egzaminatora, aby potwierdził sprawność świateł stop hamowania z tyłu samochodu. Zapalają się trzy punkty świetlne: lewe, środkowe i prawe. Światła awaryjne. Włącznik świateł awaryjnych znajduje się na środku deski rozdzielczej. Nad radiem włączamy i następnie sprawdzamy. Lewe boczne światło awaryjne, lewe przednie światło awaryjne, prawe przednie światło awaryjne, prawe boczne światło awaryjne i prawe tylnie światło awaryjne oraz lewe tylnie światło awaryjne. 6 punktów świetlnych, 2 z tyłu, 2 po boku i 2 z przodu. Następnie wyłączamy wyłącznik oznaczony czerwonym trójkątem. Sprawdzenie świateł przeciwmgłowych tylnych. Włącznik przekręcamy w pozycję świateł mijania i następnie drugi włącznik obok światła przeciwmgłowe tylnie. Wysiadamy z samochodu i sprawdzamy światło przeciwmgłowe tylnie. Suzuki Swift znajduje się na dole pod tablicą rejestracyjną na środku zderzaka. Jeden punkt świetlny. Wyłączamy włącznik świateł przeciwmgłowych tylnych i następnie włącznik świateł mijania.
Sprawdzenie świateł cofania. Włączamy zapłon przez dwukrotne przekręcenie kluczyka do przodu. Widzimy zapalone kontrolki. Następnie dźwignię zmiany biegów przesuwamy w kierunku pasażera i do tyłu samochodu. Włączyły się światła cofania. Wysiadamy z samochodu i sprawdzamy lewe tylnie światło cofania koloru białego i prawe tylnie światło cofania koloru białego. Dwa punkty świetlne z tyłu samochodu. I wyłączamy dźwignia zmiany biegów na pozycji biegu jałowego. Sprawdzenie świateł kierunkowskazów. Znów włączamy zapłon, dwukrotne przekręcenie kluczyka, zapalone kontrolki i dźwignia na dół, kierunkowskaz lewy. Wysiadamy z samochodu i sprawdzamy. Lewe przednie światło kierunkowskazu, lewe boczne światło kierunkowskazu i lewe tylnie światło kierunkowskazu. Następnie włącznik do góry przesuwamy i włączamy kierunkowskaz prawy. I sprawdzamy. Prawy przedni kierunkowskaz, prawy boczny kierunkowskaz i prawy tylni kierunkowskaz. I następnie włączamy włącznik na pozycję 0.